Wychodzi na scenę, w ogromnym skupieniu wykonuje pierwsze utwory. Ze swoim fortepianem robi coś takiego, że wydaje się, jakby to cała orkiestra grała, a nie jeden człowiek. Leszek Możdżer i orkiestra Aukso, artyści wybitni, wystąpili na deskach Raciborskiego Centrum Kultury w ramach Festiwalu Gorczyckiego. O Leszka Możdżera Raciborskie Centrum Kultury zabiegało od kilku lat. W końcu się udało. Na koncert przyjechali miłośnicy jazzu z całego regionu. Wśród nich m.in. publiczność z Wrocławia, Zabrza, Gliwic, Katowic, Rybnika i oczywiście Raciborza.
Będzie Leszek Możdżer i Aukso. Także jesteśmy wielbicielami Aukso przede wszystkim. Fanami.
A proszę powiedzieć, a Leszek Możdżer też znany, też lubiany?
Tak, tak. Ale nie tylko Możdżer, bo my bardziej za Auksą.
Ale Możdżer na równi z Możdżerem, no.
Świetnie. A państwo są z Raciborza?
Z Gliwic.
Aż, czyli warto było tę drogę przejechać i do Raciborza zajrzeć?
Prosta droga, więc nie, bez problemu dotarliśmy tutaj.
Za namową koleżanki tak naprawdę. To miała być niespodzianka dla naszych mężów, tak więc dlatego żeśmy zdecydowały.
Mężowie są gdzieś tutaj, tak?
Tak. <laughs> Tak.
No mąż jest bardzo zainteresowany. Kiedyś słyszał na internecie o Leszku Możdżerze i także chciał bardzo zawsze już do Zakopanego kiedyś chciał jechać, ale się nie udało, no i że jest akurat w Raciborzu, to żeśmy skorzystali.
Państwo z Raciborza są?
Spod Raciborza, tak.
Czyli bliziutko, nie trzeba się do Zakopanego wybierać na przykład, tak? A proszę powiedzieć, a w ogóle jazz taki, no trochę eksperymentalny jazz, lubiany ten gatunek muzyki?
No lubiany, zawsze lubimy coś nowego posłuchać.
Trzeba się przekonać, nie? Tak więc...
Trzeba się przekonać, żeby wiedzieć, czy się lubi, nie?
Leszek Możdżer określany jest mianem najwybitniejszego polskiego muzyka jazzowego, choć sam podkreśla, że czuje się przede wszystkim po prostu muzykiem. Pytany o to, jak odbiera zachwyt publiczności, od razu sprowadza na ziemię.
Jestem muzykiem, to znaczy obsługuję taki instrument, który się nazywa fortepian i z tymi ochami to tutaj bym się z panią nie zgodził, bo ja na swój temat czytałem najróżniejsze już komentarze i jak wiadomo i pochlebstwa, i jakieś tam złośliwości, także tutaj pogarda i podziw zawsze są ze sobą związane. Planeta Ziemia obfituje w mnóstwo sfrustrowanych osób, które bardzo cierpią i kiedy naplują naokoło siebie, to czują się czystsze. I to jest oczywiście trudne dla osoby wrażliwej i to najbardziej boli. Natomiast no, te wszystkie ochy i achy, one trwają tylko chwilę.
Ja nie gram po to, żeby usłyszeć ochy i achy, wie pani. Ja gram po to, żeby stać się takim portalem, który przekazuje lepszą energię i pozwala się, sam się muszę dostroić do wyższych pól świadomości i mam nadzieję, że publiczność też się dostraja do wyższych pól świadomości, takich pól świadomości, które są zsynchronizowane, mają takie przesłanie synchronizacyjne piękna, harmonii, prawdy, bo nasza Ziemia niestety jest bardzo skonfliktowana i nasza cywilizacja generalnie opiera się na konflikcie i bardzo cierpimy przez to.
Koncert wypełniły miniatury na fortepian improwizujący i smyczki. Projekt jako całość utrzymany jest w łagodnej, szlachetnej konwencji. Kompozycje nie są specjalnie wyszukane formalnie, sporo tutaj melodyjności i miękkich zwrotów harmonicznych, a wszystko przyprawione szczyptą jazzu. Z Leszkiem Możdżerem na scenie Raciborskiego Centrum Kultury wystąpili muzycy z orkiestry kameralnej Aukso pod batutą Marka Mosia. Orkiestra nie jest sprowadzona do roli automatu odtwarzającego podkład dla improwizującego Możdżera, ale prowadzona ręką sprawnego i czujnego dyrygenta prowadzi dialog z fortepianem.
Do słuchaczy przynajmniej muzyka, czy to, co <clears throat> robimy, powinno docierać jako rzecz najbardziej prosta w życiu, skłaniająca do takich myśli, oczywiście nieprawdziwych, że Boże, to jest przecież takie proste, że jakbym tylko dostał te skrzypce, to zaraz na nich zagram. Tak, no można powiedzieć, że my rzeczywiście jesteśmy muzyczną rodziną i Od samego początku wspólnej pracy zależało mi bardzo na tym, aby tych kilkadziesiąt osób, bo <clears throat> dzisiaj graliśmy w składzie smyczków 22, ale bardzo często zdarza nam się grać w symfonicznych składach w ilości 50 czy nawet większej ilości muzyków, żebyśmy byli jednym organizmem. I szczególnie ważne to jest w grupie instrumentów smyczkowych, gdzie grupa pierwszych skrzypiec, która czasami składa się z 10, 16 osób, powinna być jednym instrumentem, jakby jednymi skrzypcami. To samo ze skrzypcami drugimi, altówkami, wiolonczelami. I wydaje się, że ta jedność i ta praca nad szczegółem no, powinna trochę przypominać, ja też teraz sobie pozwolę na porównanie, nie wiem, tancerki z Crazy Horse czy innego klubu. Po prostu wydaje się, że wtedy jest to wrażenie, kiedy panie podnoszą nogi co do centymetra. Nie tak, że jedna się opóźnia albo jest tam 2 centymetry niżej czy wyżej. To jest amatorskie i to nie robi wrażenia. Oczywiście wymaga to olbrzymiej pracy, żeby to zgranie było jak najbliższe doskonałości, ale myślę, że tylko wtedy oddziaływuje to na słuchaczy.
Koncert odbył się w ramach 9. Międzynarodowego Festiwalu imienia Gorczyckiego, którego Raciborskie Centrum Kultury jest współorganizatorem.